Tylko nie będzie żadnego śpiewania, tańczenia, ani tortu, bo to pogrzeb. A ja nie mam nagrania z twojego pierwszego pożegnania, więc to wystarczy. Przez te wszystkie lata bez rodziny nigdy nie czułam się samotna, bo miałam nadzieję, że gdzieś tam jesteś, bracie. Denerwujący ludzi, trącający ich łokcie przed oddaniem strzału, pocieszający ich. Jedyne, co wiem, to to, że twoje miejsce było tutaj. Byłeś potrzebny ludziom. Nigdy nie byłam taka jak ty. I nigdy nie będę. Więc to za ciebie, Jackie. Za twoje ostatnie zadanie. Nie musisz szukać drogi do domu, bo już w nim jesteś.